Siemanko, siemanko, witam Was ponownie, kochani. Mam nadzieję, że ostatni materiał, który wleciał, Wam się podobał, o typach bramkarzy jacy są. A dzisiaj, żeby odbić piłeczkę w drugą stronę, no to przedstawię Wam informacje tego typu, jak wyglądają, jacy są rodzaje klientów, którzy przychodzą do klubu, bo to też nie jest wszystko takie proste, jakby się mogło wydawać. Z obserwacji wieloletnich można byłoby wyróżnić kilka rodzajów takich klientów. Od zera do bohatera, jak ja to mówię. Słuchajcie, dowiedziałem się od mojego specjalisty montażysty, że jest coś takiego jak wspieranie kanału. No, ciekawa to jest jakaś forma wspierania na zasadzie, jeżeli Wam się podobają, powiedzmy, moje materiały, to zawsze wiecie, no, możecie wysłać jakąś tam marchewkę albo coś do jedzenia, jakbym <laughs> zgłodniał, albo też, albo też możecie tutaj gdzieś z boku jest taki guziczek, nacisnąć wspierać, czyli fajnie, jeżeli o sobie, o mnie myślicie w jakiś pozytywny sposób, to na pewno da mi jakby dodatkowego kopa. Oczywiście z góry chciałem podziękować już pierwszemu wspierającemu, który już jest. Zaczynamy od pierwszego prostego, tak zwanego casualowego, czyli prostego, zwykłego, normalnego klienta. Żeby to źle nie zabrzmiało, tak po prostu przychodzi, nie odznacza się albo niczym jakby istotnym, po prostu przychodzi, mówi dzień dobry, dobry wieczór, zapraszamy, proszę. Jest odpowiednio ubrany, czyli jakby wpasowuje się w, w to, jaki jest dress code na, danym, na daną imprezę, bo wiadomo, że wszystko zależy od imprezy, jaka w danym momencie jest, czy jest to tematyczna impreza, czy jakaś inna, ale to już jest jakby na inny materiał, tak? Tutaj chciałbym skupić się stricte na właśnie na klientach, którzy przychodzą do klubu. No i taki zwykły klient wchodzi, płaci za bilecik, idzie do środka, po prostu jest, tak? Nie oznacza się niczym jakby takim istotnym, czyli jakby przemyka, no, bawi się, bawi się, imprezuje, pije, wychodzi, jeden powie dobranoc, drugi nie powie wcale, ale to jest taki klient, można by powiedzieć, taki typowy, typowy. Drugi. I tu zaczynają się, <laughs> jak to się mówi, schody. Aczkolwiek no nie, nie tyle schody, co zaczyna robić się ciekawie. Przychodzi tak zwany klient, ja to mówię, burczymucha. Klient burczymucha, który niezadowolony jest od ucha do ucha.
Tu mu się nie podoba, tam mu się nie podoba. Ledwo przyszedł, ledwo wszedł, z daleka widać, że mu się nie podoba, że jest niezadowolony. W ogóle on się zastanawia, czemu on tutaj przyszedł. Jeżeli jest z jakąś partnerką, no to yy, rezolutnie i głośno yy, opowiada, że o Jezu, czemu my tu przyszliśmy, a po co, a ja w ogóle to nie chciałem, a ja chciałem na co innego, a mogliśmy zostać w domu, a mogliśmy pójść na kręgle, a czemu my przyszliśmy do klubu, a w ogóle to ja tu nie chcę być, a, a jak muszę, no to o Jezu, a czemu muszę? No i to jest taki klient, który, yy, który narzeka, podchodzi pod wejście yy, i ojczy, i płacze, o Jezu, a, i szuka, tak jak to się mówi, dziury w całym, tak? No mu się tu nie podoba, a w ogóle wystrój mu się nie podoba. Zanim jeszcze wejdzie, to mu się w ogóle zasłonki mu się też nie podobają, ochrona mu się nie podoba, są niemili, niesympatyczni z góry są niemili, niesympatyczni. Jeszcze nie zagadał, jeszcze się nie odezwał w stosunku do nas, ale gestykulacją i słowem daje do zrozumienia, że B, że źle, że to nie to, że on tu nie chciał wcale, jemu tu kazano, ktoś go zmusił na siłę, go przyciągnął, powiedzmy tam żona, dziewczyna, koleżanka albo koledzy, on chciał iść w ogóle w inne miejsce, a czemu on tutaj przyszedł? No i ogólnie rzecz biorąc, to jest taki, wiecie, to jest taki, no mówię, burczymucha, ciągle e, muchy w nosie i szczyt niezadowolenia od małego po sięgający zenit y, totalnie. Do tego stopnia, że jak już podchodzi do, do wejścia i zaczyna rozmawiać i zaczyna narzekać, on nawet nie rozmawia, bo może być na przykład samemu i narzeka, bo mu się tu wcale nie podobało, bądź z partnerką, a już najgorzej jak jest w grupie. To mówi, to twoja wina, albo twoja, a w ogóle to ja tu nie chciałem, a w ogóle to i w ogóle. Więc ogólnie rzecz biorąc, wszystko i wszyscy mu się nie podobają. Nic mu się nie podoba. Ogólnie jest totalnie niezadowolony i to jest taki właśnie typ płaczka, który, który będzie płakał mimo wszystko, co by nie robić i jakby nie robić dla niego, choćby mu koledzy powiedzieli, chodź, będziemy, my tu stawiamy dzisiaj impreza, to jemu się nie podoba, tak? W środku mu się też nie będzie podobało, bo alkohol nie będzie wystarczająco alkoholowy, a lód nie będzie wystarczająco zimny. Zasłonki nie będą w jego kolorze, wystrój wnętrza mu się nie będzie podobał, światełka mu się nie będą podobały. Ogólnie rzecz biorąc, będzie narzekał. Narzekał na wejściu i narzeka na wyjściu. Na wyjściu narzeka zdecydowanie więcej, bo zobaczył w klubie, co było, jak było.
I wychodząc tak źle, tak niedobrze, a dlaczego i po co, a kto to wymyślił i ogólnie rzecz biorąc taki, jak to się mówi, psujący krew, tak? Taki męczący człowiek, który ma w naturze to, żeby męczyć, po prostu męczyć i, i narzekać, awanturować się. Z jednej strony taki nieszkodliwy, ale z drugiej strony taka totalnie męczy buła. Trzeci typ klienta. Trzeci typ klienta to jest tak zwany awanturnik. Klient awanturujący się. Czyli yy, podobny trochę do burczymuchy, aczkolwiek burczymucha jest jakby nieszkodliwy, a awanturujący się no już jest szkodliwy, bo yy, szuka tak zwanej zaczepki. Przychodzi pod klub i zaczepia. Zaczepia. W sensie takim, że yy, a co tu, a ile, a dlaczego, a to i nawiązuje się tak zwany dialog jakby bezpośredni z klientem, yy, rozmawiając z nim, mówiąc, no szanowny panie, ale gdyby pan tak troszeczkę z tonu spuścił i tak dalej, więc jak się mu zwróci uwagę, to u niego ta amplituda y, awantury wzrasta. Wzrasta. Wtedy odpala się na nowy, na bardziej, ro, rozwijają mu się skrzydła, to wtedy to jest jakby miód na jego uszy, że on się tu może poawanturować. Y, często gęsto jest już lekko podchmielony, bo gdzieś tam po drodze jadąc y, wypił jednego czy drugiego y, wariacika małego, tak, albo jakiegoś coś mocniejszego. No i mu włączyła się tak zwana opcja awanturki. Więc on przychodzi do klubu, pod klub, chce wejść, ale się awanturuje. Jeżeli jest kolejka, no to stoi w tej kolejce, awanturuje się, wydziera się, krzyczy do ochrony, krzyczy do selekcjonera, yy, zaczepia ludzi. Oczywiście wiadomo, wiecie jak to jest. To jest tak, że jak w kolejce stoją, stoją ludzie, no wiadomo, większość stoi, czeka grzecznie, no bo jest przykładowo kolejka, tak? Stoi w kolejce yy, między ludźmi i się awanturuje, a tam gdzieś kogoś, komuś coś powie niemiłego, a to, a to kogoś tam pchnie, a to szuka ogólnie rzecz biorąc awantury. On tak na dobrą sprawę nie przyszedł yy, do klubu się pobawić, tylko przyszedł przed klub się poawanturować, więc yy, to jest yy, taki no nieciekawy typ klienta, tak? Nieciekawy typ klienta, on po prostu ma troszeczkę w czubie i myśli sobie, że a to on sobie tutaj poawanturuje, może zaczepi bramkę, może spowoduje jakąś formę agresji, może sobie pokrzyczy, może, może zrobi coś nieodpowiedniego, niepasującego ogólnie do jakby całości.
I z tego są zazwyczaj, jakby to powiedzieć, no takie dwie sytuacje można wyróżnić, czyli albo go ponosi awantura yy, i zaczyna być naprawdę agresywny i wtedy należy z nim porozmawiać, wyjść do niego, yy, wyjść po prostu przed jakby kolejkę, żeby nie zrobił krzywdy innym osobom, jak stoi w tej, powiedzmy, kolejeczce. No i trzeba go wziąć na bok, wytłumaczyć mu, żeby sobie po prostu poszedł, że nie wejdzie do klubu, bo, bo jego zachowanie po prostu nie odpowiada, nie odpowiada standardom klubu. Zwracamy uwagę takiemu klientowi, żeby oddalił się od klubu, żeby nie przychodził, nie podchodził, nie zaczepiał ludzi. Jedni rozumieją i powiedzmy bastują, jak widzą, że wychodzi do niego ochrona, powiedzmy, i, i, i wiecie, i, i odpuszcza, i odpuszcza, bo poniosła go impreza i niestety, i niestety nie ma szansy tutaj bycia. I odpuszcza, jest spokojniejszy, spokojnie odchodzi. Czasami jest tak, że gdzieś tam z oddali krzyczy, krzyczy, macha łapami, no bo to tak, im dalej, tym głośniej, żeby go było dalej można było słychać, bo to jest taki klient z awantury. No, ale jest jeszcze też taki drugi, który się awanturuje w ten sposób, że my mu informujemy go, że przykładowo no nie wejdzie, bo dla niego impreza to się zaczęła gdzie indziej, a raczej na pewno nie skończy się u nas w klubie. No to wtedy zaczyna się tak zwana opcja y, przywoławczo-powoławcza, czyli jednym słowem y, tuż awanturnik y, powołuje się na kogoś. Mówi, że on tutaj jest tam od, powiedzmy, kolorowego, albo tam od, y, albo od pana truskawkowego, albo malinowego, w zależności jak sobie tam, albo pyta się, czy znasz ogórka, albo czy tam znasz kogoś jeszcze innego. To jest taka forma powoływania się na y, różnych wyimaginowanych y, ludzi, których tak na dobrą sprawę de facto nie ma. Y, najbardziej oczywiście, najfajniejsi, ci tacy już sprytni, powołują się zazwyczaj na właściciela. No ale wiecie, jak to z właścicielami jest. To jeżeli dana osoba miałaby zostać puszczona, to byśmy o tym mieli informację. Byłby na przykład na liście albo coś, bądź sam właściciel by na niego czekał. No ale to jest taki awanturnik, który lubi pokrzyczeć, pokazać się, że on tutaj jest od tego czy od tamtego, a w ogóle to on jest taki wariacik, bo on tutaj z miasta przyszedł. On jest chłopak miastowy, jak to się mówi. I to tak fajnie brzmi, jak on mówi, że on jest miastowy, bo my mówimy, my też. Yy, no bo on jest z Warszawy, a my, no my też. Yy, no i to tak jest taka sytuacja patowa, bo skąd ty jesteś, tak? A ja mówię, no stąd. A ty skąd? A no to, to ja stamtąd. No i próbuję y, przetoczyć różnego rodzaju dzielnice, w których y, to on bywał, albo bywa, albo chciałby bywać. Więc to jest taka forma trochę awanturniczo-strasząca. Kolejny zawodnik, czyli taki, to jest dobry zawodnik, powiem wam, tak zwany klient doładowany, ja to mówię klient drops. Drops alias cukierek. Taki cukierkowy chłopak, co zjadł nie tego cukierka, co trzeba i mu troszkę zaszkodziło. Yy, ale hmm, wchodząc do lokalu nie widzimy tego, bo on jest taki trochę przyczajony tygrys, ukryta smoczyca, bo jeszcze cukierki na niego nie zadziałały, a dopiero za chwilę będą działać. No i ten klient, jakby to mówi, powiedzieć, uaktywnia się w środku, tak? Uaktywnia się w środku, tam mu zaczynają y, odpowiednio cukierki działać, które powodują u niego y, różnego rodzaju fantazje. Y, fantazje do tego stopnia, że wychodzi, jakby to powiedzieć, poza schematy. Poza schematy y, typowego imprezowania. A takim <laughs> najprostszym przykładem, pamiętam takiego y, specjalistę, y, był chłop, w klubie były, słuchajcie, takie sztuczne drzewa, no takie jakieś palmy dla wystroju, bo to fajnie to wygląda, jak to taka, sto, stoi taka ładna, duża palma, no i tam się taki tuż yy, imprezowicz Drops odnalazł. Podchodzę do niego i pytam się, co robi. A on mówi, a nie widać? Ja mówię, no właśnie widać. I chciałem się zapytać, co pan robi i dlaczego tu? A cóż ów pan zrobił? No cóż, pan sikał na palmę. Właściwie to podlewał palmę. Stwierdził, że to będzie idealne miejsce, żeby oddać mocz do analizy. Co on będzie chodził do toalety, jak może nasikać na palmę? No, problem był taki, że y, niestety mocz mu się odbijał jak od muszli, odbijał się od tego konara, w wyniku czego y, no nie byłem pocieszony, obsiusiał mi troszkę but. Właściwie. Więc no powiem wam szczerze, starałem się zachować kamienną twarz. Nie było łatwo, więc zwracam się do niego, mówię, y, sympatyczny obywatelu, obsiusiałeś mi buta. Gdybyś poszedł do toalety, zapewne obsiusiałbyś tam porcelankę, a tak to nasikałeś mi na buta. A on rezolutnie, nie, nie, nie obsikałem, ja teraz tylko wstrząchałem. Ja mówię, co? Ja mówię, wstrząchałem, to co miało, to już poleciało. Ja mówię, aha, no to, no to fajnie, to fajnie, ale wiesz co? Myślę, że jeżeli chodzi o twoją <laughs> imprezę dzisiejszą, to myślę, że już należałoby zakończyć. No i pan był niepocieszony, Niepocieszony do tego stopnia, że stwierdził, że jak tak, to tak. To on nie będzie chował oręża, tylko z orężem będzie wychodził. No, powiem wam, że y, tuż y, cukierek musiał bardzo mocno zaszkodzić, albo tak wejść, że jemu się naprawdę dużo wydawało. Więc tak delikatnie <laughs> rzecz biorąc, wyprowadziłem ów pana yy, poza klub. Pan oczywiście to, co mógł, to oddał i na drzewo, i na moje buty. No, nie ukrywam, yy, nie byłem pocieszony. <laughs> Musiałem to później wytrzeć. No, ale, ale tak, to był pan, yy, pan tak zwany yy, weso-, wesoły draps. To będzie tak zwany, yy, ja to mówię, zagubiony ziutek. Przyszedł ziutek do klubu, no i on tak nie za bardzo wie, po co on w ogóle przyszedł. On tak nie wie, czy on by chciał może na parkiet potańczyć, a może do baru, a może mu się chce sikać, a może w ogóle to on tu robi. I tak tu by potańczył, tu by coś porobił i taki, wiecie, zagubiony, on nie bardzo wie, on tu tak nie umie się odnaleźć, a tu mu światło świeci, a tu coś. On taki grzeczny, poczciwina taka, tak, ale tak, tak nim y, rzuca nim, na prawo, na lewo, on tak tu, a może kurczę, no miałem takiego specjalistę, dam, dam prosty przykład, przyszedł i pyta się, gdzie jest toaleta? No to mu tłumaczę, że tam schodkami i na dół trzeba zejść, tak? Y, a on do mnie, a czy jest męska? Ja mówię, no jest, no. A czy tam można się... I tego, i pyta, czy można siusiać. Ja mówię, tak, można jedyneczka i dwójeczka, jakby, jakby bardzo potrzeba było. Tak, a on mówi, no to, bo ja nie wiem, bo e, papier jest? Ja mówię, jest, a jak nie będzie, to proszę przyjść, no to po, doniesiemy panu, tak, są chusteczki, tak, no to na tej zasadzie. On dobrze, dobrze, dziękuję. No i ja mu pokazuję, że toaleta jest tam, a on w drugim kierunku. Ja mówię, halo, panie, no toaleta jest tam. A ja, a co toaleta? Ja mówię, no chciał pan do toalety. No ale, a, a tak, no to później. No i wiecie, i on w drugim kierunku, tak? I w drugim kierunku. I na przykład idzie i, jak to w klubie, no są czasami przejścia służbowe, no to podszedł pod przejście służbowe i wchodzi na zaplecze. Otwiera drzwi i wchodzi. No i no, stoją tam barmani, pracują tak, a, a, a on, a on, bo on tu przyszedł. A chłopaki pytają, a kto ty jesteś, a co ty tutaj robisz? Chłopie, wychodź stąd, no. Ja, a bo ja tu chciałem drinka. Ja mówię, chłopie, no to mówię mu, no to od drugiej strony, od strony baru podejść, nie? A ty wchodzisz od zakrystii, od zaplecza, co ty tu chciałeś? Zgubiłeś się? A, bo ja nie wiem, bo ja nie wiem. No to, no, proszę bardzo. Przyszedł do baru, zamawia. Co dla ciebie do picia? Stoją dziewczyny, stoją chłopaki, no bo to różni, i barmani, i barmanki, tak? Co dla ciebie do picia? On, nie wiem. A ja, dziewczyna mówi, no to może coś zaproponować, coś szybkiego, coś mocnego, coś, coś powiedzmy bardziej energetyzującego, czy coś. A on mówi, a czy jest mleko?
No dziewczyna mówi, no jest, ale to bardziej pod kątem, no drinka, jak bardzo trzeba, to, to jest. A czy ja mógłbym poprosić szklaneczkę mleka? No, no dobrze, no. To mu nalali mleka, tak? Po czym yy, <laughs> dostał mleko i on się pyta, a czemu dostał mleko? No bo pan sobie zamówił to mleko. Chciał pan mleko, no to ma pan mleko, tak? A, ale można z czymś to mleko? No i wiecie, to taki on taki zagubiony, taki nie, nie, nie do końca wiedzący, co on dokładnie by chciał. Po co przyszedł, nie wie po co przyszedł, po co to mleko będzie pił, no nie wiadomo, co, po co będzie pił. De facto na przykład mleko z grenadiną całkiem nieźle smakuje, tak? No ale pan był, pan był, pan był niepewny. No w końcu poszedł do tej, do tej toalety, w tej toalecie się biedak zamknął, później się nie mógł otworzyć, wali w te drzwi, ktoś przybiega, tłumaczy, ja przychodzę, a tam się okazuje, że facet, że facet ten, co pytał o tą toaletę, to yy, chciał z niej wyjść, ale tak, tak zamknął drzwi, że nie mógł ich otworzyć. No nie dało rady, nie dało rady. Poobserwujcie, jak będziecie chodzić po klubach yy, i bawicie się powiedzmy w klubach, to wejdźcie sobie do klubu, stańcie sobie gdzieś przy barze, gdzieś z boku i poobserwujcie ludzi, tak? Tak po prostu, z ciekawości czystej. Zobaczcie, kto się bawi, a kto coś kombinuje, albo, albo kto się nie odnajduje. Bo to jest, powiem wam, naprawdę ciekawe. To jak z pozycji bramkarza y, stoisz w klubie, no i de facto obserwujesz tych ludzi, tak? Prawo, lewo, lewo, prawo, patrzysz, jak oni się zachowują, no to widzisz pewnego rodzaju sytuację. Czasami idziesz gdzieś za kimś, bo, bo nie wiadomo, nie wiadomo, co on chce zrobić, tak? Nie wiadomo, y, czy ma dobre, czy też złe intencje. Wiadomo, nie zakładamy z góry, że każdy ma złe, no bo nie na tym to polega, ale, ale można z czasem wyczuć i zobaczyć, co, co dany klient próbuje zrobić, tak? Mamy jeszcze tak zwanych klientów, ja to mówię, klient śpioch. Klient śpioch to taki, który stwierdza, że zrobi sobie taką małą drzemeczkę gdzieś po cichutku, pomalutku na kanapie. Zazwyczaj, zazwyczaj tego typu klienci, jak przychodzą, wiecie, ekipą, no to kogoś tam znużyło, ciężki dzień w pracy przykładowo, no bo sytuacji jest wiele. No i on się tam troszkę słabiej poczuł, no to tam y, potrzebuje odetchnąć, no to siedzi w ekipie, właściwie to siedzi pomiędzy kimś a kimś, żeby, żeby nie zostać od razu wyproszonym, no bo jest przykładowo y, niczym śpiąca królewna. I tak, jak zazwyczaj siedzi gdzieś na kanapie, no to jeszcze nieźle. Gorzej powiem wam, jak y, miałem taką sytuację, jak jeden z delikwentów leżał w nogach.
Leżał dosłownie pod stołem. Leżał pod stołem, była taka duża, wielka loża. Ludzie siedzieli, a on leżał tam pod stołem, bo jemu się tam dobrze spało. On sobie tam, on sobie tam chrumkał. No i <laughs> trzeba było go obudzić, wyciągnąć spod tego stołu, yy, obudzić, przebudzić. No i teraz tak, jedni się budzą, jak się, jak się im yy, pomoże, yy, budzą się, wstają na równe nogi i jak nie są w ekipie, to on się podnosi, nie, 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 ja już nie śpię, już wszystko okej. I ciach, i ucieka gdzieś w inne miejsce klubu. Ucieka w inne miejsce, żeby tam na przykład, tam go nie znajdą. No oczywiście idziemy za nim za chwilę, no i okazuje się, że on już tam drzemie w drugim rogu, tak? To jest klient śpioch, który po prostu śpi w klubie. No wiadomo, alkohol, alkohol nuży, zmęczy i tak dalej. Żeby kogoś obudzić, a nie chcieć go na siłę wypraszać, bo jest przykładowo ekipa, tak? Bawi się tam, nie wiem, pięć, siedem osób, no i jeden się poskładał. I nie chcemy go wy, wy, wyrzucać, no bo wiadomo, że cała ekipa musiała być, bo nikt go nie zostawi. No to prosimy zazwyczaj i przynajmniej tak robiliśmy my. Zapraszało się go na zewnątrz, żeby poddychał świeżym powietrzem, dotlenił płuco, ja to mówię. Mówię, nie wyrzucamy cię, nie martw się, idź, odpocznij, poddychaj, pochodź, napij się wody i tak dalej, i tak dalej. Jak potrzeba, to tu kolega niech z tobą pójdzie, a my cię później wpuścimy z powrotem do klubu, tak? Wiecie, o co chodzi. No czasami mówię, no trzeba być człowiekiem. Jest to, jest to normalne, taki śpioch nie jest oczywiście w jakiś sposób tam osobą taką jakby agresywną czy coś, no po prostu ululał się i śpi. Ululał się i śpi i sobie tam grzecznie jak mała myszka sobie tam drzemie. No a żeby, żeby nie wypraszać całej ekipy, która się dobrze bawi, no to albo go budzimy, albo pozwalamy mu tam jeszcze przydrzemać, jeżeli oczywiście jest pod opieką. Bo y, często gęsto jest tak, że ktoś uśnie, a my nie wiemy na dobrą sprawę, czy on nie zasłabł. Pamiętam taką sytuację, powiem wam, jak y, człowiek po y, alkoholu, a wcześniej wziął leki, dostał ataku padaczki. Dostał ataku padaczki y, i dobrze, że był z nim kolega, pomogliśmy mu, udzieliliśmy mu pierwszej pomocy, zabezpieczyliśmy, on zemdlał, ale spokojna pozycja boczna, ustalona, sprawdziliśmy wszystko, czy zdrowie oddycha. On się za chwilę ocknął, ale ocknął się i ocknął się na agresywnie. Także myślał, że go pobiliśmy, że mu coś się stało, że czemu on tu leży na ziemi, jakby oczu, yy, obudziliśmy go, tak? Na szczęście był z kolegą, który, który powiedział, słuchaj, spokojnie, chłopaki ci pomogli, yy, uratowali ci na dobrą sprawę życie, dobrze, że, dobrze, że byli, udzielili ci pierwszej pomocy. No i on się uspokoił, tak wiecie, mogła być, być sytuacja w drugą stronę, że mogło być coś złego. No i, i wiecie, no przykre to by było, a na pewno tragiczne, gdyby zakończyło się to jakąś tragedią, Bo, yy, no bo byśmy wyszli z założenia, że on jest tylko yy, śpiochem, a on mógłby tam, yy, no mogłyby być konsekwencje, wiecie jakie. Z takich ostatnich klientów to ja to mówię tak zwany cichy bełt. Czyli taki klient, któremu yy, coś zaszkodziło, yy, zazwyczaj yy, albo jedzenie, picie, wszystko razem nastąpiła tak zwana kumulacja. No i on sobie gdzieś idzie. Idzie, ale nie idzie do toalety, tylko próbuje sobie, jak to się mówi, schaftować wszędzie, gdzie się tylko da. Czyli gdzieś tam siedzi sobie, powiedzmy, przy stole, źle się poczuł, no to tak tutaj pomiędzy fotele tam, dobra. Jeden potrafił, jak ten od tego sikania, tego to tam do, do palmy, nie? No i niektórzy, jak to się mówi, haftują, czy szydełkują, zwał jak zwał, na różne sposoby. Jedni pod siebie, drudzy do siebie, czyli ta, tak zwane do siebie to jest takie, tam nikt nie patrzy, nie? To tak też można. Takiego delikwenta niejednego już mieliśmy, co gdzieś tam po prostu, nie? I on tak później tam się tylko, tylko tam otarł i jest wszystko ok, jest w porządku, nic się nie wydarzyło, po cichutku, pomalutku, tak? No, są tacy, są tacy specjaliści, yy, idąc do toalety czasami się nie donosi, jak to się mówi, pawia na czas. No i to są tacy, ja to mówię, cichy bełt, bo on y, sobie po cichutku gdzieś tam nażyga, yy, <laughs> przepraszam, schaftuje, bo to tak brzydko zabrzmiało. Yy, no i, no i to jest takie trochę, powiedziałbym, niesmaczne, tak? <laughs> Niesmaczne. Mam nadzieję, że nikt nie jadł yy, niczego. Tak czy inaczej, yy, cichy bełt to jest człowiek, yy, człowiek jednym słowem cichy w swoich działaniach. I jest jeszcze tak zwany klient, ja to mówię, yy, klient sponsorowany. Czyli to jest taki gość, który przychodzi do klubu i yy, pije, ale nie za swoje, tylko za cudzesy. Czyli podchodzi pod bar, kiedy ludzie idą, zostawiają szklanki, idą się pobawić i tak dalej, to on w tym czasie podchodzi z rureczką, żeby było czyściutko i fantastycznie, i tam wypija jakąś drineczkę, jednego, drugiego, trzeciego. Czasami sobie przechodząc przez bar zabierze szklaneczkę z jakimś drinkiem, yy, czasami sobie dorzuci do tego lodu, czasami potrafi być na tyle yy, otwarty, powiedzieć, że yy, poprosiłbym lodu do tego drinka, bo mi się tutaj, yy, yy, jakby to powiedzieć, no już się skończyło. To jest taki klient, ja to mówię, sponsorowany, jedzie na sponsoringu, tyle tylko, że nie swoim, a cudzym.
I powiem Wam, że zwróćcie naprawdę na to uwagę, zwróćcie na to uwagę. Są tacy naprawdę klienci, którzy przychodzą i zjedzą nie swoje, wypiją nie swoje i uważają, że jest fajna impreza. Mam nadzieję, że Wam się to podobało i do usłyszenia ponownie. Pozdrawiam.